Hallo! Słówko na dziś to Blut, czyli krew. Das Blut, czyli krew, łączy się z fajnym takim powiedzonkiem, czyli na przykład można by powiedzieć bewahre ruhig Blut, czyli zachowaj zimną krew. Bewahre ruhig Blut, czyli zachowaj zimną krew. I tak naprawdę to jest tylko pretekst, żeby powiedzieć dzisiaj o denerwowaniu się, wkurzaniu się, czyli jak można powiedzieć, że zaraz normalnie, wiecie, polskie słowo tutaj jest najbardziej odpowiednie, ale nie będę go tak publicznie wygłaszał, sami możecie się oczywiście domyślić. Więc ich bin gleich auf hundertachtzig, ey. Ich bin gleich auf hundertachtzig, ey. Czyli um, zaraz będę na sto osiemdziesiąt, tak dosłownie rzecz ujmując, a ma to związek oczywiście z ciśnieniem krwi, czyli będę za chwilę na sto osiemdziesiąt. Chodzi o to, że moje ciśnienie krwi osiągnie za chwilę poziom sto osiemdziesiąt. No i to oczywiście oznacza, że zaraz się wścieknę, nie? Ich bin gleich auf hundertachtzig, ey. Można również powiedzieć, że zaraz wpadnę w szał, czyli na przykład ich raste gleich aus, ey. Ich raste gleich aus, czyli zaraz wpadnę w szał, zaraz wybuchnę. No tak, i to właśnie jest powiązane trochę z ciśnieniem krwi. Także das Blut, krew, no a resztę przewincie sobie, powtórzcie. Na pewno Wam się przyda, bo przecież ile razy to się człowiek musi w ciągu dnia denerwować, no ja nie wiem. Ich raste gleich aus, ey. Gut, das ist alles für heute. Dankeschön. Tschüss.